Halo, halo, dzień doberek. Dzisiaj jedziemy do Brennej. Same. Babski wypad z Izunią.
Tak. Dzień dobry. Są dziewczynki.
Z dziewczynkami.
Machać dziewczynki. Przecież tam mi paluchy na początku się wtegowały.
Seba w pracy, a my jedziemy, tu zjeżdżamy, nie? Kibicować naszym orłom.
Tak.
Bo dzisiaj biegną. Jest bieg, pokazuję, bieg o Breńskie Kierpce, więc jedziemy orłom naszym kibicować.
Ja nie widzę, czy ciebie pokazuję.
Jest okazja, to trzeba ją wykorzystać. Także, a przy okazji poplażujemy, pospacerujemy, poopalamy się może, tak jest, nad rzeczką.
Poopalamy się.
Także zobaczymy, jak to, co nasze orzełki pokażą. Także do zobaczenia w Brennej. Halo, halo, jesteśmy w Brennej. Dojechaliśmy bezpiecznie. Idziemy szukać ekipy. 10:40, pewnie już są gdzieś w pobliżu startu.
A pogoda piękna na bieganie.
Pogoda, o tak, pięknie, jest ciepło, ale taki super wiaterek wieje. Także idziemy szukać, bo o 11 mają start. Więc spacerujemy, rozglądamy się za niebieskimi koszulkami. Pewnie gdzieś ich w tłumie wyhaczymy. Ludzi oczywiście pełno. Już się opala i grilluje, bo zapaszki nam tu dochodzą.
Tak.
Także widzimy się znowu na starcie.
Byłyśmy, ale ja już nie widzę. Tam jest coś.
Jesteśmy, kochani, patrzcie, bieg wystartował. Ale nie wiemy, czy nasza ekipa, bo nie zdążyliśmy dotrzeć, bo szliśmy w inną stronę.
Nie widzę niebieskich na razie.
No, nie widać niebieskich, ale zobaczymy. Pogoda jest, no jest gorąco, jest gorąco. Mimo że wiaterek przyjemny, to gorąco jest. Cześć! Powodzenia! O, Marzenka była. <laughs> Nie z naszego klubu, ale znajoma. Super, naszych nie ma, więc idziemy dalej i czekamy na nich dalej. I jesteśmy, znaleźliśmy ekipę Patryka, który biegnie. O, idzie Orlica, która będzie biegła. O, ona powaga dzisiaj. Powaga, bo zestresowana. Iwona Orlica zestresowana, o i Cezary. Idziemy i niestety nasz... Ale to nieistotne.
Cześć, kochana.
Iza chce sobie zrobić zdjęcie z najstarszą uczestniczką biegu. Daj rączkę. Idziemy szukać. Dobra, zaraz przyjdę. Macie, tu jest start. Biegła, pani Basia biegła już. Tak, myśmy brawo jej biliśmy.
Góraksowi na pięknej gali odebrać tę statuetkę.
Szykują się, kochani, do startu.
Statuetkę w kategorii Open, czyli ponad 300 zorganizowanych w kalendarzu.
Patrzcie, patrzcie, nasza orlica.
Jeszcze jedna już właściwie taka sztandarowa impreza, która odbywa się na terenie naszej gminy.
Start. Już powoli się zbierają. Także czekamy.
Korzystajcie, moi kochani, z siły natury. To jest nasze hasło.
Nasza orlica zestresowana, Iwona.
My, jako mieszkańcy, korzystamy z tej natury.
Ale fajnie, fajnie.
Chcemy się z wami podzielić tą siłą.
Zobaczcie.
Także wiele miłych wrażeń na bezpiecznej trasie biegowej. Patrzymy na zegarek. Chyba będziemy powolutku odliczać.
Jeszcze mają 30 sekund do startu.
Jest dobrze, dobrze, już widzimy zegar. Także, moi kochani, jak tylko zbliżymy się do tej magicznej 50, 29, 50, to będziemy wspólnie odliczać od 10 do 0.
Nie widać. Ja mam 10 sekund.
No.
Wszyscy przygotowani.
A my tu jesteśmy, machamy, Olcia, Ingusia, pomachaj.
Życzę Wam pobicia kolejnych swoich rekordów.
My kibicujemy.
Kibice.
Wspierajcie się na trasie.
I Laura kibic.
Dużo sił, uzupełniajcie napoje.
Nie? Laura już, o, już nie może się doczekać, bo nic nie widzi, biedna. Ale zaraz będzie skok.
Jedziemy, moi kochani. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start!
Zobaczcie, będą startować. A, flaga, ja, biegną, biegną, patrzcie.
Poszli! Czekamy na nich.
Jest Cezary. Pobiegły orły.
Biegnę, biegnę, biegnę. Hej!
Zobaczcie. <laughs> Laura, Laura! Co to?
Brawo dla wszystkich. Brawo.
Jesteśmy nad wodą. Czekamy na naszych biegaczy. Tutaj przebiega trasa, więc będą biec tutaj, więc może nam się uda ich złapać. Także jesteśmy całą ekipą. O, a prawie z całą.
No prawie wstałam.
No. No ale zobaczymy. Czekamy, aż będą nasi biegli. Także leniuchujemy.
Nie, dziewczyna w domu została.
Reginka, Rafał są na dole. My nie zjeżdżamy, bo ja się z Laurą boję zjechać wózkiem, ale siedzimy sobie na ręczniczku i czekamy. O,
Gdzie ona ma te piwo? Bo ona zapomniała piwa.
zobaczcie. A nie wiem, nie wiem, ja tu kameruję, jak dziewczyny się pluskają w wodzie. O, Justyna zdjęcia robi.
Uważaj, bo biegnę w górach.
Dobra, dobra, uwietrznię to, biegnij.
Laseczki się kąpią. Kąpią to za dużo powiedziane, moczą nogi. Ale Inga mi gdzieś się straciła. Zdrówko! W tej zimnej wodzie Laura też by chciała, ale jest tak stromo, że ja się boję z nią zejść. Nie ma taty, to... Nie, Laura? Mama nie ryzykuje z tobą, bo wpadniemy tam i będzie tragedia. Aha! Pani biegła. My czekamy na resztę naszej ekipy. Na razie nie ma. Ale... Męczycie tą ciocię po tych kamieniach! Inga, nie tak daleko! Inga cwana, bo ma buty! Patryk!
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 Patryk! Patryk!
Trzymaj, Pola!
Wołajcie! Sandałowiec biegnie. Patryk!
Patryk! Patryk!
Patryk!
Biegnie orzełek!
Browara?
Uuu!
Zwalnia, zwalnia. Dobra, to nie tak będzie chciał też iść do auta, nie?
Brawo! O, biegnie nasz Patryczek! Biegnie Patryczek! Pięknie.
Sandałowi.
Mhm. Kurczę, zaczyna nam kropić. Trzeba uciekać, ale Iwona biegnie, więc muszę ją nakręcić.
Iwona!
Iwona! Iwona!
Iwona!
Iwona!
Iwona! Iwona!
Brawo!
Brawo!
Nie?
Nie.
Biegnie Cezary!
Darek dajesz!
Czarek!
Czarek! Czarek!
Czarek!
A idziemy na metę?
O!
Gdzie gwiazda nasza? Pokaż medal, Iwonka!
Kozica, nie?
Gratulacje! Pięknie!
Ale na co, na medal czy na piwo?
Na piwo tam medal!
Obiecałam, że będzie to.
Pięknie, pięknie! Dobra, jesteśmy już w domu. Tatuś przyjechał też z pracy.
Ja też już jestem.
<laughs>
Mama się bawi.
Nie, mama się nie bawi. Mama stała w korkach, jak wracała tyle godzin, że już miała dość korki.
Tak, korki były?
Takie, że ponad 2 godziny jechaliśmy z Brennej. Masakra. Ale dotarłyśmy w końcu do domu i odpoczywamy. Do następnego.